Tak? Czemu może jechać? Co tam jest? To jest plastikowa, a tam była drewniana kierownica. Dobrze, to zejdź troszeczkę.
Wytłumaczyć, że Marysia też się
Nie dotykaj tak wszystkiego jak
Babcia, babcia, babcia.
Możesz czy nie możesz?
Chodźmy do sklepu.
A więc proszę Państwa, nasi paradowicze wrócili już z Lubiatowa, gdzie wjechali traktorami, maszynami LKT na plażę, odbył się tam pokaz.
No idziemy.
Jeden ciągnik nawet utknął w wodzie w morzu, nie powiem który, bo mi wstyd, ale było naprawdę bardzo przyjemnie, fajnie. Pierwsza kąpiel w wodzie zaliczona, woda cieplutka, jakby ktoś się wybierał. A teraz słuchajcie, trwa jeszcze rajd crossowy w Choczewku niedaleko stąd, więc dzieje się trochę tam. My tutaj oczywiście zapraszamy dalej do korzystania z naszych dmuchańców. Zapraszamy także bardzo serdecznie tam z tyłu między drzewami, tak na wprost sceny, znajduje